Miękkość Donalda Trumpa przynosi smutne owoce. Rosyjski dyktator Władimir Putin zareagował groźbami na wiadomości o prawdopodobieństwie dostaw Ukrainie amerykańskich rakiet dalekiego zasięgu Tomahawk. Groził Donaldowi Trumpowi, mimo że nie podjęto jeszcze decyzji w sprawie tych rakiet. W tym samym czasie przywódca Korei Północnej Kim Dzong Un oświadczył, że Pjongjang przeznaczył strategiczne zasoby na reakcję wobec zwiększenia obecności wojskowej Stany Zjednoczone Ameryki w regionie i obiecał opracować dodatkowe środki wojskowe przeciwko Stanom Zjednoczonym. W tym czasie Ukraina doświadcza masowych ataków Rosjan na infrastrukturę cywilną, które prezydent Wołodymyr Zełenski określa jako wyzwanie dla Zachodu, zarzucając mu strach i brak właściwej reakcji na prowokacje. I dalej Wołodymyr Zełenski dodał, że Władimir Putin po prostu się z was śmieje. Nazywam się Aleksiej Pieczyj. Przeanalizujmy sytuację. W szczególności czym Putin grozi Trumpowi, co ma do tego Kim Dzong Un i dlaczego Zachód milczał po rosyjskim ataku na Ukrainę w nocy z czwartego na piątego października. A więc dyktator Władimir Putin, widząc niezdecydowanie Zachodu, przeszedł do nowego etapu eskalacji i już otwarcie szydzi z Donalda Trumpa oraz europejskich przywódców. Jak dziś, piątego października oświadczył prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski, Rosja nasila ataki na gazową i energetyczną infrastrukturę Ukrainy tuż przed zimą, podczas gdy reakcja międzynarodowa pozostaje słaba. To jeszcze delikatnie mówiąc, praktycznie jej nie ma. Po zmasowanym ataku piątego października nikt na Zachodzie nie potrafił nawet retorycznie odpowiedzieć Putinowi. Tu trochę skłamałem. Szefowa europejskiej dyplomacji Kaja Kallas głośno oświadczyła, że Rosja niczym komar maskuje swoją nieudaną letnią ofensywę atakami terrorystycznymi na ukraińską ludność cywilną i infrastrukturę. Dlatego, jak napisała na Twitterze, Rosja się nie zatrzyma, dopóki nie zostanie do tego zmuszona. No i to w zasadzie cała reakcja Unii Europejskiej. I właśnie Zełenski dziś oświadcza, cytuję, niestety nie ma godnej reakcji świata na to wszystko, co się dzieje, na ciągłe zwiększanie skali i bezczelności ataków. Właśnie dlatego rosyjski dyktator Władimir Putin to robi. Po prostu śmieje się z Zachodu. Z tego milczenia i braku stanowczych działań odwetowych. Rosja odrzuciła wszystkie propozycje zakończenia wojny lub chociażby wstrzymania ataków. Rosja otwarcie próbuje zniszczyć naszą infrastrukturę cywilną. I właśnie teraz, przed zimą, infrastrukturę gazową, generację, przesył energii elektrycznej. Ale teraz po prostu zero realnej reakcji świata.
No i tutaj Zełenski przypomniał, że tylko w rakiecie Kinżał znajduje się dziewięćdziesiąt sześć komponentów zagranicznej produkcji. Wiele z nich to rzeczywiście krytyczne elementy, których Rosja sama nie produkuje. A teraz uwaga. Wśród dostawców tych komponentów są firmy ze Stanów Zjednoczonych, Ameryki, Chin, Tajwanu, Wielkiej Brytanii, Niemiec, Szwajcarii, Japonii, Republiki Korei i Niderlandów. Przypomnę, że w nocy z czwartego na piątego października Rosja przeprowadziła zmasowany atak na Ukrainę. Najbardziej ucierpiało województwo lwowskie. Do tego uderzenia wróg użył prawie wszystkich dostępnych rodzajów uzbrojenia. Poza zachodnimi obwodami ostrzelano też Zaporoże. Zmasowany atak spowodował odcięcie prądu u dziesiątek tysięcy ludzi. Część obwodu czerkaskiego również została bez prądu z powodu uszkodzenia linii energetycznych. W nocy uderzono też w infrastrukturę krytyczną obwodu Iwano-Frankiwskiego. Ogólnie rzecz biorąc, wojska radiotechniczne Sił Powietrznych Siły Zbrojne Ukrainy wykryły pięćset czterdzieści dziewięć środków napadu powietrznego, czterysta dziewięćdziesiąt sześć dronów uderzeniowych typu Szachet i Gerbera, dwie rakiety aerobalistyczne Kinżał czterdzieści dwa pociski manewrujące czterdzieści dwa lub Iskander K oraz dziewięć pocisków manewrujących Kalibr z akwenu Morza Czarnego. I właśnie na tym tle rosyjski dyktator Władimir Putin zareagował groźbami na wiadomości o prawdopodobnych dostawach amerykańskich rakiet dalekiego zasięgu Tomahawk dla Ukrainy. Putin twierdzi, że dostawy tych rakiet Ukrainie zniszczą pozytywne tendencje w relacjach Rosji i Stany Zjednoczone Ameryki. Oczywiście na kanale Telegram pechii News, do którego link jest w opisie filmu, zapraszam do subskrypcji. Przypomniałem sobie, że kilka dni temu na Wałdaju Putin mówił, iż stosunki Rosji i Stany Zjednoczone Ameryki są na najniższym poziomie. On mówi, że praktycznie ich nie ma. Dlatego pojawia się pytanie, jak pociski Tomahawk wpłyną na relacje, których nie ma? No to do tego, że rosyjskie stado dosłownie żyje wiadomościami. Naprawdę nie wiem. piętnaście minut. To znaczy kilka dni temu Putin mówi Rosjanom, tak, praktycznie nie mamy żadnych relacji z Ameryką. Wszystko zostało zniszczone. Wszystko. Po kilku dniach mówi, słuchajcie, pojawiły się u nas pozytywne tendencje w relacjach ze Stanami Zjednoczonymi. Jeśli Ukraina dostanie Tomahawki, relacje mogą zostać lub zostaną zniszczone. Ale Rosjanin o tym nie myśli. No to oczywiste, że to wszystko jest jakby niepoważne. To, co naprawdę mnie zaszokowało, to oświadczenie Putina, że na Alasce omawiał z prezydentem Stany Zjednoczone Ameryki Donaldem Trumpem dostawy broni dla Ukrainy. Cytat Putina.
Właśnie wspomniałeś o prezydencie Stany Zjednoczone Ameryki. Były też kwestie dotyczące problemów z dostawami nowych, także dalekosiężnych systemów precyzyjnego uzbrojenia. To jest Tomahawk. Już powiedziałem, że to doprowadzi do zniszczenia naszych relacji, przynajmniej pozytywnych tendencji i pojawiających się w tych relacjach. Więc mówię to, co myślę. A jak to się dalej potoczy, zależy nie tylko od nas i nie tylko ode mnie. Przypomnę, że prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski poinformował o przekazaniu Stany Zjednoczone Ameryki zapytań o uzbrojenie. Jednak Zełenski nie potwierdził plotek o tomahawkach. Jednocześnie wiceprezydent Stanów Zjednoczonych Ameryki J D Vance podczas rozmowy z mediami potwierdził, że tak, Waszyngton omawia dostawy Ukrainie takich rakiet jak Tomahawk. Ostateczną decyzję podejmuje prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump. Teraz zaś informatorzy zapewniają, że decyzja w Białym Domu jest praktycznie podjęta. Jednak Trump wciąż liczy na negocjacje. Ale dopóki Trump liczy na negocjacje, śmieje się z niego nie tylko Putin. Kim Dzong Un oznajmił, że Pjongjang skierował strategiczne zasoby na odpowiedź wobec rosnącej obecności wojsk Stany Zjednoczone Ameryki w regionie i zapowiedział opracowanie nowych środków wojskowych przeciwko Stanom Zjednoczonym. Dalej cytat Kim Dzong Una. Wprost proporcjonalnie do wzrostu sił amerykańskich w Korei, nasze strategiczne zainteresowanie regionem również wzrosło i odpowiednio przeznaczyliśmy specjalne zasoby na kluczowe cele, które nas interesują. Korea Północna bez wątpienia opracuje dodatkowe środki wojskowe, aby przygotować się do reakcji na zwiększenie liczby wojsk amerykańskich. Ale tutaj ważne jest, aby zaznaczyć, że Koreańska Republika Ludowo-Demokratyczna wzmacnia więzi wojskowe z Rosjanami i wspiera wojnę Rosji przeciwko Ukrainie, dostarczając Moskwie uzbrojenie i żołnierzy. Kim Dzong Un również pogłębia współpracę z Chinami i niedawno odwiedził Pekin, gdzie razem z chińskim przywódcą Xi Jinpingiem oraz rosyjskim dyktatorem Władimirem Putinem obserwował wielką paradę wojskową. Ogólnie rzecz biorąc, Moskwa, Pekin i Pjongjang demonstrują jedność. Nawet w drwinach z Donalda Trumpa. Zobaczymy, jak na to wszystko zareaguje amerykański prezydent. Tutaj postawię wielokropek. Przyjaciele, napiszcie swoje opinie i wnioski w komentarzach pod tym odcinkiem. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i nie zapomnijcie zostawić lajka. To już wszystko. Dbajcie o siebie, trzymajcie się, do zobaczenia.